O nie, czy ja wszystko przygotowałam? Sylwester już tak blisko. O 8:00 mają przyjść wszyscy goście. Muza jest. Telewizor do karaoke przygotowany. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. <laughs> Działa. Stół z przekąskami również jest. Hamburgery, pizza, cola. <laughs> Powinno starczyć. I słodkości też muszą być. Jeszcze tylko nastrój. No i gotowe. Mogę teraz czekać na gości. Ale zapomniałabym. Muszę jeszcze zrobić fotkę na fejsa, żeby każdy wiedział, że robię imprezkę. <laughs> Cheese! Dobra, jeszcze jedno. Cheese! Okej. Imprezka u mnie dzisiaj o 20:00. Sylwester. Wpadajcie! Już są!
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress.
Jupi!
A million words, but how to express what I'm feeling when I see you.
No, w końcu mogę chwilę odpocząć. Nie mam ochoty dzisiaj na żaden sylwester. Pooglądam sobie telewizję, napiję się szampana. O, jakaś nowość na fejsie. Ha, zaraz sprawdzę, co się dzieje. Spójrzmy. Co? Kamila urządza imprezę i nie zaprosiła mnie? Jak ona tak, to ja zaraz też jej pokażę, jak się robi imprezki. Może tu? Nie, zły profil. Może tu? Też nie. Tak, tu będzie idealnie. No. I teraz mogę wstawiać. Najlepszy sylwester ever. Ja, telewizor i lampka szampana. Poszło! Kamila, pięknie wszystko przystroiłaś. A najbardziej to mi się podobają te kule. Ale cały czas się zastanawiam, do czego one są. Tak, Kamila, bardzo się postarałaś. Ale gdzie są chłopaki? Jest już dawno po 8:00. Faceci i punktualność. <laughs> U nich pół godziny to tak jak dwie. <laughs> Masz rację, Barbie. Ale Robert do mnie pisał przed chwilą, że za chwilkę będą. Już są! Wreszcie! Siemanko, siemanko, dziewczyny! Robert wkracza na Sylwestra. Uuu, czuję pyszności. Uch. Heja, dziewczynki, jak się miewacie?
Ken, a czemu ty jesteś w spodenkach i w klapkach? Bo ja kocham lato! Ja uwielbiam lato! Więc pomyślałem, że jeśli spędzę Sylwestra w spodenkach i w koszulce, to na pewno lato szybciej przyjdzie. Tak, to jest moje postanowienie noworoczne. Hej, nie uwierzycie, co się stało! Weszłam sobie na Face'a, żeby zobaczyć, czy ktoś zostawił like pod moim komentarzem. I nie uwierzycie, co zobaczyłam! Co zobaczyłaś? Zobaczcie. Ojej, Sandra sama w Sylwestra? Hej, chodźmy sobie zróbmy selfie i zaprośmy ją na Sylwestra. Co będzie tak sama siedziała? Jasne, jestem za! Chłopaki, chodźcie szybko, zrobimy sobie selfie. Już, już, chwila, chwila, tylko dokończyłem pizzę. Dobra, ja już mogę iść. Już zjadłem. Uwaga, ustawiam kadr. Chwila, nie ruszać się. O, dobra. Ken, ale co ty masz na policzku? Gdzie? Nie marudź, rób te zdjęcie. Jak chcesz. Uwaga, włączam samowyzwalacz. 3, 2, 1. Cheese! I kto powiedział, że taki sylwester nie jest fajny? Wiadomość? Kamila do mnie napisała? Dziwne. Co będziesz sama zamulała w domu, Sandra? Wpadaj do nas, jest cała ekipa. Kamila. Fuh, też mi coś zamulała. Ja się wcale nie nudzę. Tutaj jest ekstra. <laughs> Jaki smutny film. <laughs> Niezła komedia. <laughs> Ale nuda. Ale ekstra sylwester! Woo, na lepszym nie byłam! Ja też! Kamila, a Sandra się odezwała? No właśnie nie. Chyba uniosła się honorem i nie chce przyjść. Ukochana! Ojej, a ze wrażenia musiałam przysiąść. Moja Ukochana. I zaśpiewam jeszcze drugi kawałek. A tak cię kocham, no tobie śnię. No, teraz to już na pewno będzie chciała przyjść, jak zobaczy, co tutaj się dzieje. <laughs>
Bo ja na zawsze myślę o tobie i o mnie.
Dziękuję, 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 dziękuję. Aż się wzruszyłem. O, brawo, brawo, było ekstra. Woohoo, bis, bis. Hello, baby. Dasz się zaprosić do tańca? <laughs> No i wysłane. Teraz to już na pewno przyjdzie. <laughs>
Myślę o tobie i o mnie.
Co oni myślą? Że ja się nie potrafię bawić? Pam, pam, param, pam, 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 param, pam, pam. Uwaga, uwaga! Już za 15 minut powitamy nowy rok. Bierzcie kieliszki do ręki, przytulcie swoich znajomych i będziemy odliczać. No właśnie. I z tymi znajomymi to jest u mnie problem. Samemu jednak nie jest fajnie. A jakby? Uff, niedługo 12, już się nie mogę doczekać, już się nie mogę doczekać. Spoko, luzik, zaraz będziemy pić szampana. No kochani, niosę szampana. Za chwilę północ, będziemy odliczać. Sandra chyba już nie przyjdzie, co? Nie, już na pewno nie, jest za późno. To kieliszki w dłoń. No to kochani, za chwilę będziemy odliczać. Już, zaczynajmy, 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 zaczynajmy. Uwaga kochani, już tylko minuta. Hej, przepraszam. Czy nie zapomnieliście przypadkiem o mnie? Sandra, wyglądasz pięknie. Dzięki. No nie wierzę, w końcu jesteś. No cóż, jak sama zauważyłaś, beze mnie imprezy po prostu nie ma. <laughs> No szybko, musimy odliczać.
No nie, jak zawsze. No to kochani, zaczynamy odliczać. 10, 9, 8, 7,
6, 5,
4, 3, 2, 1. Woo! Szczęśliwego nowego roku! Woo! Hurra! No to kochani, szczęśliwego nowego roku! Szczęśliwego nowego roku! Moi kochani, z okazji nowego roku chcielibyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo szczęścia, miłości, spełnienia najskrytszych marzeń.
Dużo zabawy i śmiechu. <laughs>
I żeby ten rok był lepszy niż poprzedni. Jeśli podobała Wam się nasza sylwestrowa bajka, to szybciutko zostawiajcie łapkę w górę.
<laughs> A ja nie powiem Wam nic nowego. Jeśli pod tym filmem będzie 1500 łapek w górę, to pojawi się nowy odcinek z nami. <laughs>
A ja mam pytanie dla osób, które bardzo dokładnie oglądały nasz film. Napiszcie mi w komentarzu, jaki napis na szafce pod telewizorem jest w moim pokoju. <laughs> Jeśli wiecie, to zostawcie komentarz. Dziękujemy za wszystkie łapki oraz komentarze i mam nadzieję, że zobaczymy się w nowym roku. <laughs> Szczęśliwego nowego roku! Do zobaczenia w kolejnej bajce! Pa, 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 pa!